Hej, hej, yo, z tej strony Zofia Pop. Dzisiaj będziemy testować taki jogurcik Monte pitny. Poczekajcie. I dobra, otwieramy. I tutaj mamy taką zatyczkę. A w ogóle chyba jutro pojawi się film, jak będę to przerabiała. I będę w tym piła różne rzeczy, na przykład kakao sobie zrobię, lodówką zimne kakao, bo to chyba będzie smakowało tak jak zimne kakao, wiecie? Otwieramy, okej. Uuu, oj, balonik się zrobił. Oj, i pęk. Okej, otworzyłam. I to wygląda tak. Kurde, prawie wylałam. Teraz spróbujemy. Zdrówko. Boję się. Bardziej czekoladowe kakao. Ej, serio to smakuje jak Monte. Malutkie ASMR. Wiecie? Zobaczcie na chwilę sufit ładny. Kurde, czekajcie. O. Okej, no dobre jest. No nie wiem, czy dalej nagrywać. Jutro się pojawi, jak będę ten. Słuchajcie, w poniedziałek mam przekuwanie uszu, nie? To coś będzie kute. Dobra, nie ma sensu dalej nagrywać, więc pa!